To dzisiaj kolejny filmik na moim kanale i gram dzisiaj w Brawl Stars. Gram z moim tatą i z moim bratem.
Siema.
Siema.
I jeżeli podoba wam się ten skład, to dajcie lajka i która postać wam się podoba, to napiszcie nazwę tej postaci i też dajcie lajka. I piszcie dużo komentarzy, więc możemy zaczynać grać w piłkę nożną, to gramy.
Poczekajcie, tylko muszę zmienić na Rico, bo Rico jest super.
Dobra, zobaczymy, jak nam się uda ta runda. Jeśli nam się uda wygrać, to będzie subcio. Dobra, postawiłem ulta.
Idę do tyłu, jest gol, pięknie.
Gol.
Strzeliłem gola. No łatwo jest z nimi.
Poczekajcie, spokojnie. Tutaj małą zaporę zrobimy.
Dobra.
Okej.
Trzeba ich trochę podjechać.
Spokojnie, dobra.
Podjechani.
Tylko nie na bramkę gola. <laughs> Dobra.
Kolejny prawie podjechany.
Dobra, nawet nie wiem, gdzie te bomby są, ale spróbuję sobie jakoś ukradkiem przejść.
Spokojnie, mam ulta. Zaraz zobaczymy tutaj.
Padłem.
Okej, ulta. Wrzucę. Tam znowu ulta. Dobra.
A i proszę o subskrypcję, jeżeli dobijecie do końca tego roku, albo nie wiem, do końca tych kilku miesięcy pięćdziesiąt tysięcy łap, pięćdziesiąt, nie wiem, tysięcy komentarzy i subików pięćdziesiąt albo ze sto subików, to będzie subcio. I spróbuję zagrać live'a z wami.
Spokojnie. Mamy tam, dobra. Czekajcie.
Ej, właśnie <laughs> dopiero się czajnąłem, że jest gol.
Małą czystkę trzeba zrobić pod tą.
No właśnie, tam trzeba wyczyścić im ten.
Pod bramką, spokojnie, czekaj, ja trochę pompek puścimy.
Więc widzowie, jeżeli chcecie grać ze mną na live'ie takie meczyki malutkie, to postarajcie się lepiej z tymi subikami.
Po tej może bitwie pokażemy wam nasz klub.
Właśnie zapraszam do klubu Ziomeczki X D. Fajny klubik dla kolegów do grania i dla koleżanek.
Mamy małą przewagę, jednym golem. Zobaczymy, czy się postaramy dociągnąć.
Nie, znaczy jeszcze zostało cztery sekundy, to może zdążymy. Dobra, wygrana.
Wygrana.
Dobra. Do, każda wygrana to jest dla mnie like, więc zostawcie lajka. Będzie subcio.
Wychodzimy.
Dobra, teraz demonstruję wam klub, który mam. I patrzcie, no na pierwszym miejscu jest Dawid Ty, czyli moje pierwsze konto, które, miał, które mam teraz, obecnie. No i są moi koledzy też i dołączyli ogółem, kilka nowych osób dołączyło. Więc bardzo proszę, zapraszam do mojego klubu, bo jest zawalisty.
dwanaście. No po prostu fajnie, spoko.
No dobra, to ja gram dalej panem P. Jeśli lubicie pana P, to napiszcie w komentarzu pan P i zostawcie like.
Jeżeli coś, to jest nowa postać Jackie po tej aktualizacji i mi brat ją dropnął za pięć tysięcy pucharków, kiedy miałem megaboxa. No po prostu.
Dobra, no to możemy zaczynać.
No, gotowi?
Tak.
Jedziemy dalej. Okej, ja nie zmieniałem postaci. Gram dalej tikiem.
Ja też nie. Ja też Rico.
Okej.
Chciałem zademonstrować yy, Jackie.
A i jak lubicie Tika, to napiszcie po prostu też w komentarzu Tik.
Albo Rico, kto lubi.
Zamknij się, bo ja zostawiam. Nie no, kruk mnie chyba dojedzie. Aj.
Dobra, spokojnie.
Ej, przebiłem się, tam jeszcze Jean został.
Dribbling, dobra, okej. Masz piłkę? Dobra, ja zasłonę robię małą.
Dobra, walnę przy ścianę. Ja walnę przy ścianę, dobra.
Ajajaj, prawie strzeliłem.
Dobra, robimy zasłonę. Ja robię zasłonę cały czas pod bramką. Jak coś, to... Okej. Spokojnie. Jest czystka. Jest wyczyszczone. Dawajcie tu szybko pod bramę.
I, i napiszcie miły komentarz, a przypnę wam serduszko. I postaram się niedługo zrobić jakiś konkurs, nie wiem, dla was na przykład z Space of Cardem albo coś może, jeżeli się, jeżeli dobijecie no, te komentarze i te subiki, no i wbijcie na przykład też ponad pod tym filmikiem dwieście lajków, to postaram się zrobić konkurs dla nas wszystkich.
Podaj kolor do mnie.
Dobra, podam.
Aj.
Dobra. Gol siadł, samobój.
I wygraliśmy.
Wymiatamy, chłopaki, wymiatamy.
No wymiatamy właśnie.
No to jest bardzo fajne.
Aj, no właśnie, ja mam taki, mam takie postacie, mam Spike'a, no Mortisa. Ogółem mam bardzo dobrego farta do dropania postaci i jeżeli wiecie, że następna aktualizacja, która będzie kwietniowa aktualizacja, to będzie postać yy, ta Kiełek, o nazwie Kiełek, ponieważ yy, oglądałem dużo filmików na YouTube i chciałbym wam też pokazać jeden filmik, udostępnić wam link, ale nie wiem, czy mi się to udało, bo mam no problemy trochę z netem i wiecie, jak to jest.
Kiełek.
Dobra, dawać się spróbujemy przebić.
No ale ich jest dużo tutaj. O Jezus, tak.
Robimy małą zadymę.
Zapomniałem, że Jackie potrafi uderzać przez ścianę.
Zapomniałem, że Jackie też.
Dobra, tik.
Okej, idziemy dalej. Jak coś robię.
Ja spróbuję zaraz z tego walnąć ulta. Ole bomby.
Trochę bomb było.
No, dobra, ja walnąłem tą ulta.
Dobrze.
No znowu bomby.
Te bomby wnerwiają czasami.
No, nawet bardzo.
Ja się teraz staram, bo mam szali na ósmej.
Chcę się wbić na pewno na Star Power, co nie?
Tak.
Tak myślałem.
Okej, spokojnie, chłopaki.
Ja lubię Shellshocka i Plaster.
Dobra, przez ścianę będę już rzucać.
Miałem okazję, nie udało się.
Czemu?
Dobra, chłopaki. Bierzcie piłkę i jedziemy pomału.
Mam. Dobra, dojechałem.
Okej, jest.
Ojejej!
Nie siadło. Ej, jak?
Nie siadło, nie siadło.
Jakim cudem?
No bo obroniła Jackie.
No i ale piłka jest w połowie do naszej bazy, wiecie? Musimy, ktoś musi iść z prawej, ktoś musi iść z lewej, ja idę z prawej jakoś. Dobra, nie, nie może dojść. Ole, wbiłeś, wbiłeś samobój.
Ojejaj! To było kurde głupie.
Nie.
Żeśmy wbili samobuja, panowie.
No nie.
Tak to się nie nagrywało.
Dobra, ja walnę ulta, dojadę i go jakoś.
Dobra, przejmijcie piłkę.
Dobra.
Robię zasłonę małą, okej. Spokojnie. Udało mi się ominąć bomby.
A jeżeli macie dużo skrzynek na swoich kontach... Z...
Widzieliście, jak mi się udało ominąć bomby?
Tak, widziałem. A jeżeli uda wam się... E, jeżeli uda wam się uzbierać dużo skrzynek na koncie i macie konta ogółem z Brawl Stars, to mogę wam zrobić opening na moim filmiku, y, więc nic, nic wam się nie stanie z kontem, ponieważ wam go nie zabiorę. No i dużo kont expiłem dla kolegów i dla siebie ogółem dużo kont robiłem.
Przegrywamy, panowie.
Dobra. To ja spróbuję pójść tutaj.
Na chwilę.
Niestety, nie ma gola.
Przegraliśmy.
Pierwsza porażka.
Pierwsza na tym filmiku.
No, w sumie. Yy, właśnie yy, wcześniej jak grałem z moim tatą i z moim bratem, to dużo żeśmy pucharków nabili, nie wiem, ja miałem około cztery tysiące osiemset, jak żeśmy grali wcześniej. Nie wiem, graliśmy chyba przez dwie godziny wcześniej i udało nam się wbić no czterysta pucharków. Niestety nie mogłem nagrać, bo tego, bo miałem problem z moją kamerką do nagrywania i nie mogłem wysłać nawet.
Wow.
Nie mógłbym, bo nie miałem jak nagrać.
Kapeny jaka.
Jakby mi się udało nagrać, to wtedy wam bym wysłał i bym pokazał wam, jak, jak yy, żeśmy grali kozacko. Dobra, mam... O... Samobój, no nie, ale fail.
No to fail. Teraz postaram się obronić naszą bazę.
A i kto nie może się doczekać e, kwietniowej aktualizacji, to pisze update. No nie, nie trafiłem. Piłka leży u nich obok bazy.
Ale prawie.
Bramką. Jakbym, gdybym bliżej podszedł, to może bym trafił.
Oni mają gola, a my zero, no to jest trochę dziwne. Bo czasami wygrywamy, czasami nie. No taki brawl jest.
O, to mogę na przykład zrobić... Mogę się postarać zrobić na przykład jakiś challenge.
Oj.
Na przykład jedna, jedna przegrana równa się na przykład, nie wiem, nie wiem, kilka kropelek sosu tabasco.
Wywal. O Jezus Maria, to będzie dziwne.
Dużo youtuberów co robiło, ale wątpię, czy to zrobię, ponieważ, nie wiem, no nie jestem taki dobry do ostrych rzeczy. Nie jestem taki wytrzymały. No ale może, jakby mi się udało wytrzymać tych kilka kropelek, to może by się udał kozacki filmik.
Ajajaj. Dostałem od Karla.
Dobra. Gołe. Trzeba ich tam wyczyścić.
Właśnie to robię.
No właśnie, ja chciałem trafić gola, ale nie udało się. Kto miał czasami jakieś zacinki, na przykład w Brawl Stars, że miał takie coś, że jak chciał trafić ten gola i na przykład zacięło mu się strzelanie, to nie wiem, to po prostu tak czasami jest, bo ja też tak miałem dużo razy, że niby myślałem, że to jest problem z netem, a po prostu jest takie na przykład zawieszenie na serwerze, bo za dużo osób siedzi na Brawl Stars i wiecie jak to jest.
czterdzieści sekund do końca.
Dobra, tam leży piłka obok nich, trzeba iść z prawej strony lepiej, tak ich trochę przykoksić.
Z prawej? Dobra, to ja idę z prawej, a wy z lewej.
czternaście sekund, panowie, i przegrywamy.
No. W sumie jakby nam tam się dali, by dali jeszcze gola.
pięć H P mam.
No, widzę właśnie.
Koniec.
Porażka.
Miałem pięć H P.
Jeśli dobijecie tyle subików, tyle komentarzy i tyle lajków, co wam wcześniej mówiłem, to e, postaram się uzbierać skrzynki na moich sześciu kontach, które mam. Skrzynek postaram się uzbierać i zrobię wielki opening.
Panowie, mobilizacja. Jedziemy z koksem.
No w sumie
Yy. Dobra, biorę dalej Rico będzie.
ja będę grać chyba teraz mm, Frankiem, Frankiem może.
Weź Mortisa. O, no. Frank jest też dobry. Kto ma Franka, ten daje lajka w górę.
Dobra, ja mam tego, ja mam stuna. Próbuję, spróbuję podejść do nich, do pod bazę i rozwalić im tego, wszystkie te skrzyneczki.
Tata, podaj do mnie. A jednak nie.
Chociaż, albo nie.
Jest Mike.
Wolałem na Dynamajka. Dobra, dojechany też prawie. To szczęście żadną rakietą nie dostałem.
Jest gol.
Będzie?
Dobra.
Na linii się zatrzymało. To było dziwne.
Dobra, mam gol.
Strzelaj. Jest.
Dobra. Poda ktoś? Podaj. Gol.
Nie.
Nie.
Teraz będzie gol, panowie. Teraz będzie.
Może.
Nie ma. Co? Nie, na linii zatrzymało.
Dobra, mamy jeden, ale mamy jeden gol przewagi, to może nam się uda. Albo i może trafimy jeszcze drugiego gola.
No ale to jest tylko gra.
Niech to ma legendę, no w sumie no to niech napisze legenda w komentarzu.
Panowie, i będzie gol?
No może.
Nie ma. O, ja zostałem jestem. Trzeba ich dobić.
No ja tam próbowałem Darryla rozwalić.
Idę bronić. O Jezus Maria. Dobrze, tata.
Wow, w ostatniej chwili.
W ostatniej chwili się udało niszczyć. To się oberwał?
No nie, myślałem, że tą dziurą trafię. Dobra, ja dojechałem tam tego Dynamajka. Przebijacie się?
Przebijemy.
Ja już gol.
Jej.
Trafiłem.
Nice.
Dobra, no to gramy dalej.
Tak, tak.
Dobra, no to gramy dalej. Mam mało H P. Dobra, dojechałem ich stunem. Jeszcze Nita do, dojechać?
No dawaj, dawaj. Dojeżdżaj tą nitę. Ajajaj, umarłem.
No nie. No i kolejny gol. Pierwszy gol dla nich wpadł.
Dobra, idę, nie będę się tam bawił.
Dobra. Dobrze. Ja mam ulta, mogę ich...
Podaj.
Mogę ich rozwalić.
Rozwal.
Naciśnij. Dobra, pięknie.
Gol.
Gol. Siadł. Dobra, ja jestem jak coś. Albo dobra, weź, naciśnij teraz.
Wiem, wiem.
Aj.
Aj, obronił. Pomóc? Pomagam, pomagam. Powoli. Jest gol.
Jej, na samym rogu siadł. Przycisz to. Dobra.
Gotowi?
Tak.
Jedziemy.
Tak, tak. Dawajcie, jedziemy.
Oj, sorry. Dobra, to gramy ostatni meczek i... Ten... Dobra, gramy dalej. Dobra, no to gramy. Dobra, jestem jak coś.
Wiem, wiem. Dawajcie.
Dobra, ja im stunem rozwalam bazę. Uderzaj. Pięknie.
Jest gol.
Jest gol.
Dobra, no i ostatni gol siadł. Dobra, nice. Więc na tym zakończam mój filmik. No i chciałbym się z wami pożegnać, więc siemanko.
Siema.
Siema, jeżeli